Dobra. Dzwonię do Oliwii.
Cześć, tato.
Droga córko. Nieładnie tak niepostrzeżenie przed nami uciekać.
Przepraszam, tato. Przyznaję, że nie chciałam z wami lecieć do Anglii i żałuję, że wam tego nie powiedziałam.
No już w porządku. Klucz do drzwi jest pod wycieraczką. Możesz wejść do domu, ale co najważniejsze, nie odwalaj żadnych głupot.
Dobrze, tato. Rozumiem.
I wszystko jasne. Oliwka nie chciała z nami lecieć i się zwinęła.
Czasami robi naprawdę dziwne rzeczy.
Bardzo dziwne, ale do Julii raczej jej daleko.
Dobra, już skończyłaś rozmawiać, bo mam ci coś do powiedzenia?
Pewnie będziesz mi grozić zemstą, mimo że to ty mnie oszukałaś. Ty wysłałaś te zdjęcia. Ty mnie podstępem zamknęłaś w piwnicy i to ty zmanipulowałaś Jadzie i Józefinę. Sama jesteś sobie winna. Bylibyśmy dalej przyjaciółkami, gdyby twoje ego wielkości odrzutowca i egoizm nie wziął góry. To wszystko wyszło tylko i wyłącznie na twoją niekorzyść.
Dosyć tego, Oliwia. Do tej pory byłam cierpliwa. Lecz w tym momencie moja cierpliwość się skończyła. Ta zemsta będzie jeszcze większa niż zaplanowałam.
Pi. Boisz się odeprzeć moje argumenty i przyznać się do błędu? Zrobiłam równie głupie rzeczy, jak ty, ale teraz mam czyste sumienie i nie muszę już żałować tego, co zrobiłam. Ty z kolei nie czujesz żadnego żalu za swoje czyny, zamiast tego szykujesz zemstę za pokrzyżowanie twoich planów. Żal mi ciebie. Tylko ktoś naprawdę nieszczęśliwy musi okłamywać swoich przyjaciół za plecami i wykorzystywać do własnego użytku.
Dobra. Teraz masz przesrane. Nie zamierzam słuchać twoich głupot.
No Julka. Nareszcie cię mamy.
Och mamo, tato, co tam?
No ty już nie rób z nas głupich. Zabieramy cię z powrotem do domu. Nagrabiłaś sobie jak nigdy dotąd.
Już my cię nauczymy dobrych manier, bo normalnie nic tylko się za ciebie wstydzić.
Nie, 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 nie.
O jak mi przykro. Coś ta zemsta Julki chyba nie nastąpiła. I bardzo dobrze. Dostała to, na co zasłużyła, chociaż pewnie nigdy nie nauczy się na swoich błędach.
Witaj, mój synu.
Witaj, tato. Dobrze cię widzieć.
Chcesz ze mną pojechać do Warszawy?
Do Warszawy? A czy mama się nie zorientuje?
Co ty? Jest dopiero w pracy, a zanim wrócimy już będziemy daleko.
Dobra. Dziękuję, tato, że to dla mnie robisz.
No wiadomo. Chcę, abyś był po prostu szczęśliwy, a twoja matka może sobie wsadzić ten ideał tam, gdzie nie powinna.
Aldona?
Stanisław.
Rany. Jak długo cię nie widziałem.
W sumie od czasów podstawówki. Powiedz, co się u ciebie zmieniło.
No widzisz, obecnie jestem szefem biura i mam wielu pracowników oraz całkiem niezłe zarobki.
Ja właśnie założyłam restaurację, gdzie pracują moje dwie wzorowe panie, czyli Agnieszka i Angela.
Gratuluję sukcesu. A pomyśleć, że nasza pani mówiła nam w dzieciństwie, że będziemy kopać rowy.
Co za jej niedoczekanie. Ciekawe, czy dalej pracuje w szkole.
Mało prawdopodobne. Ona ma już z co najmniej osiemdziesiąt lat, więc pewnie na emeryturze jest.
Też tak myślę.
Nareszcie dojechaliśmy.
Nie trwało to aż tak długo, jak myślałem.
Dobrze, to gdzie jest Bartek?
Hej Max. Dzień dobry pani Marku i pani Angelo.
Siema. Cieszę się na twój widok.